Odcinku jest taki bardzo fajny odcinek świąteczny. W dzisiejszym odcinku kupimy sobie dwa bardzo fajne świąteczne skiny. Jeden to będzie skin, który jakby jest O G, tylko ostatni raz teraz wyszedł, a drugi to jest z katalogu, też świąteczny. Więc yy, na pewno yy, ten, zostańcie do końca. Najpierw, yy, zanim zobaczycie, jakie to skiny, zanim sobie kupimy i wypróbujemy, to najpierw zostawcie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję po więcej takich fajnych filmów, a my zaczynamy. Pierwszym skinkiem to będzie, zaraz zobaczycie, pierwszym skinkiem, skinkiem, którego sobie kupimy, muszę go znaleźć, a będzie Epic i to będzie mega ładny skin. No to jest w sumie jest już taki rzadki. Ym, o, Gale, dziadek do orzechów. Ten skinek, jak go zobaczyłem, bo jakby w ogóle o nim zapomniałem. Kiedyś to on był też mega fajny, ale ogólnie nawet zapomniałem, że on jest w ogóle w grze. Więc z tego wypróbujemy tego skinka. No jest mega ładny, mi się mega podoba. A do Gale'a nie ma żadnego skina, a on jest bardzo fajny. Więc sobie wypróbujmy go. Podpowiem, dobra, już mogę wam zdradzić, żebyście wiedzieli. Albo, albo nie, nie zdradzę wam. Jutro albo pojutrze jeszcze zobaczymy, który dzień, bo pamiętajcie, że w piątek zaczyna się daily. Nagram odcinek, gdzie pokazuję moją szafkę. Tylko nie wiem, czy jakby nagram sam, albo może zrobię taką serię, że najpierw pokażę wam moją szafkę w którymś odcinku, a potem będę moich kolegów z klasy zapraszał do odcinka i może będziemy tak to razem jakby sobie jakby patrzeć, kto ma więcej i lepsze skiny. W ogóle kto ma więcej skinów, o. Na przykład y, też youtuber Tori, albo no, no Tori też dużo razy nagrywa takie filmiki i myślę, że to by był fajny pomysł. Bardzo ładny skin ten Gale i chyba nie ma co zwlekać. Chyba od razu sobie go zakupimy. No, szkoda, że jak wejdziesz w jakąś postać, żeby go wypróbować, to cię od razu tutaj do lobby przynosi. To trochę wkurza. Dobra. Cyk, cyk, cyk. I mamy Gale'a. Trzy, cztery. Kupujemy. Bardzo fajny skinek. Mi siedzi. Gale, dziadek do orzechów. O, ktoś stworzył. Już ma ikonkę i emotkę. O, ma trzydzieści jeden epickich skinów już, no, coraz więcej.
Więc to będzie mój pierwszy, to jest pierwszy skinek. Ale drugi, moim zdaniem, będzie jeszcze lepszy. Czekaj, ten Gale jest teraz epicki. Jest.
No rest for the wicked.
Pokażę tą emotkę. Mój pierwszy skinek. Bardzo fajny. Myślę, chyba z tego wbiję na trzydziestą rangę Gale'a, bo jakby wcześniej miałem, co były jeszcze stare rangi, to miałem go na piętnasty i no, no po prostu nie wbiłem, nie wbiłem go po prostu. Nie miałem za bardzo ochoty, bardzo wbiłem przeważnie dwudzieste rangi, teraz jak są te zmienione, to teraz trzydzieste wbijam, już mam ich dużo. Może jeszcze pierwszy odcinek, jak będę wbijać tą e, skrzynię za tysiąc, już mi jeszcze dwieście brakuje, ale ciężko się gra. Wszędzie gram to cały czas Buzz Astral. Więc sobie, co jest tego Gina, y, Gina Gale'a sobie wezmę do lobby. Yy, gdzie on jest tutaj?
What is this button?
Mega fajnie pasuje. Czy by sobie tu go... Zobaczymy, jak on będzie tu wyglądać. Może sobie go tu ustawimy.
Slow and steady wins the race. <laughs>
No, to fajnie wygląda, może sobie go zostawimy. Ikonki, ikonkę ma. Zobaczymy ikonkę jego. Zaraz przejdziemy do drugiego skinka. Poczekajcie. Ale to później ustawię, nie mam teraz. Nie, teraz czas marnować. Dobra. Przejdziemy do drugiego skinka, o którym w sumie zawsze marzyłem, ale nigdy nie miałem gemów. No i w końcu się doczekałem. I podpowiem wam, to będzie któryś z tych skinków. Albo to będzie Janet, albo to będzie... Nie, yy, ten. Bonnie nie będzie, bo mnie nie stać. Albo ten Dynamike, albo to będzie Jackie, albo to będzie yy, ten. Kurde. Yy, no Griff, albo to będzie Spike, albo Bo, albo Frank. Teraz dam wam pięć sekund, żebyście zgadnęli, który to będzie skin. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jak zgadliście, to brawo, a to będzie... Tak, Frank na świątecznej imprezie. Ten skin to jest cudo. Może nie ma jakichś mega ataków chyba, jak dobrze pamiętam, ale on jest taki ładny. On to mi się podoba. A to, jest, to Frank ma tylko jednego skina, ale to nie jest taki fajny. On ma mega fajne ataki, bo jak wali, to te bombki jak się fajnie rozsypują, tak fajnie wygląda. Może nie ma za bardzo ataków zmienionych, ale bardzo to fajnie wygląda. Ult. Też ma takie, no i ma gwiazdki jeszcze. No nie wygląda jakoś to mega fajnie, ale po prostu ten skin mi się podoba. Jakby ja bardziej kupuję skiny też z ataków i to, ale bardziej z wyglądu, bo bardziej no ataki co, ataki nic nie dają, a wygląd fajnie też w grze wygląda, więc Kosztuje. Mega ten mi się skin podoba. Więc chyba nie ma co zwlekać. W końcu tyle czekania i w końcu się doczekam. Kupię mojego wymarzonego skina, którego... Znaczy, ja wiedziałem, że on wy wyjdzie, bo widziałem filmiki. I w końcu to jest ta chwila. <clears throat> Jeszcze ma emotkę. O, tu jest jeszcze, że on tylko będzie y, właśnie w święta, w okresie dni w roku. On tylko teraz... Jeszcze nie wiem, czy go twórcy jeszcze dadzą, ale myślę, że to jest chyba jego ostatnia pora, więc trzy, dwa, jeden. Mamy! Frank na świątecznej imprezie! Uhu! Mamy! Przybranie na święta z Brawl Stars. Fajna emotka. Śmieszna. Ciekawe, który mój skin to jest z tej kolekcji, bo pamiętam, miałem dwa, znaczy z tej mam trzy skiny. Mam jeszcze go bałwanka, którego kupiłem z trzy, nie, chyba z dwa lata temu. I czekaj, tu jest jeszcze taka, o, to też taka jest świąteczna, to znaczy cztery skiny mam. A tu miałem dopiero co jednego. Cyk i cyk.
Still got it.
No ale ten Frank to jest naprawdę nie. Ten Frank mi się tak podoba. <clears throat> Frank, tu jest Frank. Mam tylko y, tego skina miałem. No nie jest jakiś zbyt ładny. To jest fajny skinek. Tę emotkę z niego ustawimy. Hmm. Bardzo fajny filmik. <clears throat> Znaczy filmik, bardzo fajny skinek. Mi się bardzo podoba. Y, zapraszam jeszcze po więcej takich filmików. Pa, pa, I jeszcze raz proszę o łapkę w górę i subskrypcję. O, to gwiazdka tak się świeci jeszcze. O, Frank was żegna, papa. Pa. I do następnego odcinka, który wleci albo jutro, albo w, yy, pojutrze. Jeszcze przypominam, że w piątek zaczynamy daily. Siema!